Wszystko, co do tej pory robiliśmy w tej serii, robiliśmy po to, aby móc narysować wykres wielomianu. To znaczy, wszystkie poprzednie rozdziały dostarczały nam pewnych pojęć, pewnej wiedzy, abyśmy teraz mogli rysować wykresy wielomianów. Kiedy chcemy narysować wykres wielomianu, musimy zwrócić uwagę lub jakoś obliczyć, ustalić trzy rzeczy. Po pierwsze, musimy ustalić, gdzie wykres przecina oś odciętą i rzędną. W poprzednich rozdziałach dużo zajmowaliśmy się tym, gdzie przecinamy oś odciętą. I to są nasze miejsca zerowe, prawda? Czyli jeśli będziemy chcieli wiedzieć, gdzie wykres przecina oś x, czyli oś odciętą, obliczymy miejsca zerowe. To są te punkty. Jeśli będziemy chcieli obliczyć punkt, to jest zawsze jeden punkt, gdzie przecinamy oś y. Będziemy musieli wstawić 0 do naszego wielomianu, czyli zamiast x damy 0 i wtedy otrzymamy tę współrzędną y. W tym konkretnym przypadku jest to minus 2, czyli przy minus 2 ten wykres przecina oś rzędnych. Potem druga rzecz, którą musimy ustalić lub jakoś obliczyć, to że powiemy lub pokażemy, jak polinom zachowuje się w okolicy zer, to znaczy rozróżniamy 0 nieparzystego stopnia i 0 parzystego stopnia. Powiedzieliśmy, że w zerze nieparzystego stopnia, nie, to są wszystkie te nasze punkty tutaj, wykres przecina oś odciętych. Jeśli mamy 0 parzystego stopnia, nie, to wykres odbija się i albo tylko dotyka osi odciętych. Na przykład taki przypadek, nie, to nasza funkcja kwadratowa, która tylko dotyka osi odciętych, nie, albo wykres się odbija. I to jest, teraz powinno być już jasne, to jest również wielomian drugiego stopnia, nie? To jest jakaś podwójna zero. Więc jeszcze raz. Zera nieparzystego stopnia są tam, gdzie wykres przecina oś odciętych. Zera parzystego stopnia, nie? Są tam, gdzie wykres dotyka i odbija się od osi odciętych, albo w wielu podręcznikach zobaczycie, że znak wykresu się zmienia, nie? Bo na przykład ten punkt tutaj ma współrzędną, tutaj jest ujemna, tutaj jest dodatnia, nie. A potem, jeśli znowu pójdziemy tutaj, tu jest dodatnia, a potem w tym punkcie zmienia znak, nie. To oznacza, że wykres zmienia znak. Na przykład w tym przypadku, kiedy mamy parzyste 0, prawda, znak y się zachowuje, nie. To znaczy jest cały czas dodatni.
Trzecia rzecz, którą będziemy musieli obliczyć lub jakoś pokazać, to jak wykres zachowuje się daleko od początku układu współrzędnych. Co to teraz oznacza? To oznacza, że obliczymy, jaką wartość ma wykres, gdy x rośnie ponad wszelkie granice. Na przykład, gdybym zatrzymał 1000, widzimy, że ma jakieś bardzo, bardzo, bardzo duże dodatnie liczby, albo obliczymy, co się dzieje z wykresem, jeśli x jest bardzo, bardzo dużą ujemną liczbą, na przykład minus 100. Nie. Widzimy, że to jest potem a tutaj minus 970 tysięcy. To znaczy musimy wiedzieć, czy wykres zaczyna się w drugim lub trzecim kwadrancie i czy kończy się w pierwszym lub czwartym kwadrancie. No i w tym celu narysujemy teraz tabelę. Podzielmy teraz ekran na cztery części, ponieważ będziemy mieli cztery przypadki. W wielomianie zawsze mamy jakiś wiodący wyraz, prawda? I to będzie teraz nasze x. Tak więc narysujmy wszędzie takie x. No i ten x, nie ten wiodący wyraz, ma obok jakiś wiodący współczynnik. I ten wiodący współczynnik może być dodatni, może być też ujemny. I to samo robimy tutaj. Mamy dodatni i ujemny współczynnik wiodący. Potem nasz wielomian ma jeszcze stopień i ten stopień może być parzysty lub nieparzysty. Albo to n, prawda? Jeśli bym tutaj napisał, może być parzysty lub nieparzysty, więc teraz rozróżniamy przypadek, gdy mamy dodatni współczynnik wiodący i parzysty, lub gdy stopień jest parzysty i gdy współczynnik wiodący jest ujemny i stopień jest parzysty. Podobnie tutaj, gdzie mamy nieparzyste, to znaczy może być nieparzysty, nieparzysty stopień wyrazu wiodącego, a współczynnik wiodący dodatni albo ujemny współczynnik wiodący i nieparzysty stopień. No i dla tych czterech przypadków możemy obliczyć lub powiedzieć, zapamiętać, gdzie zaczyna się rysować wykres, prawda? Żeby nie wstawiać zawsze tych dużych wartości, bo to jest czasochłonne, możemy to zapamiętać. To znaczy w tym przypadku, kiedy będziemy mieli powiedzmy x albo 2x do czwartej z przodu, nie. Teraz wykres zacznie się w tym kwadrancie i skończy w tamtym kwadrancie.
Potem, kiedy będzie minus z przodu, na przykład minus x do kwadratu albo minus x do czwartej, graf zacznie się w tym kwadrancie i skończy się w tym. Tutaj zaczyna się w tym kwadrancie, prawda, gdy współczynnik wiodący jest dodatni, a stopień nieparzysty, na przykład x do potęgi trzeciej. Tutaj na dole jest dokładnie odwrotnie. Więc zapiszcie to sobie na kartce i miejcie zawsze przy sobie, gdy rozwiązujecie zadania, bo w ten sposób najłatwiej zapamiętacie. Im więcej przykładów rozwiążecie, tym bardziej zobaczycie, że to zawsze się sprawdza. Dla potwierdzenia spójrzmy na to jeszcze w Desmosie, czyli przyjrzyjmy się temu, na przykład w tym przypadku. Usuńmy teraz te punkty. W tym przypadku mamy dodatni współczynnik wiodący, powiedzmy 1, i nieparzysty stopień, powiedzmy ten n tutaj to 3. Co się dzieje? Wykres zaczyna się w trzecim kwadrancie układu współrzędnych i kończy w pierwszym. Na przykład, jeśli mielibyśmy w wykładniku 4, to mamy przypadek, gdy wykres wielomianu zaczyna się w drugim kwadrancie i kończy w pierwszym kwadrancie. To jest przypadek, gdy mamy dodatni współczynnik wiodący i to n tutaj jest parzystego stopnia. No, spójrzmy teraz na przykład, jeśli mamy taki wykres, prawda? To jest przykład, kiedy mamy współczynnik wiodący ujemny. Co możemy zobaczyć? Widzimy, że wykres wielomianu zaczyna się w trzeciej ćwiartce i kończy w czwartej ćwiartce. No, potem imamo pa še eno možnost. In sicer, če imamo polinom nieparzystego stopnia oziroma eta vodilni člen ima v eksponentu neko nieparzystą wartość, a ne. Następnie i współczynnik wiodący jest ujemny, wtedy wielomian zaczyna się w drugim kwadrancie i kończy w czwartym kwadrancie. No i im więcej będziecie się bawić tymi wielomianami, tym bardziej zobaczycie, że to prawda. To znaczy, naprawdę miejcie obok zapisane to, co teraz powiedzieliśmy. Jeszcze jedna rzecz będzie dla Was bardzo przydatna, a mianowicie, jeśli będziecie wiedzieć, kiedy wielomian jest funkcją parzystą, a kiedy jest funkcją nieparzystą. Rozróżniamy dwa przypadki. Mamy parzystą funkcję I mamy funkcję nieparzystą. I przypomnijmy sobie, co to oznacza. Powiedzmy, że jeśli wstawimy do funkcji jakąś ujemną wartość x, otrzymamy wtedy dodatnią wartość x, prawda? Licha funkcja jest właśnie odwrotnie. To znaczy, jeśli damy jakiś negatywny x, będziemy mieli również negatywny y potem. No i na przykład przykład jednego wielomianu, który jest parzystego stopnia, a właściwie, przepraszam, jest parzystą funkcją, jest taki: x do czwartej minus 3, x do kwadratu plus 1. To znaczy, jak to teraz rozpoznać? Zapamiętajcie, mamy parzyste, parzyste wykładniki. Nie, widzimy. Parzyste wykładniki. Przy nieparzystej funkcji napiszmy wielomian, który będzie nieparzystą funkcją. Na przykład x do potęgi trzeciej minus 4x. Co jest tutaj ważne? Tutaj zapamiętujemy dwie rzeczy, że mamy nieparzyste wykładniki oraz wyraz wolny jest 0, prawda? Widzimy tutaj. Czyli mamy nieparzysty wykładnik, a wyraz wolny jest 0.